Platforma dystrybucyjna EDU-Książka jest jednym z największych dystrybutorów publikacji językowych w Polsce. Posiadamy mocną pozycję na rynku książek edukacyjnych. Prowadzimy 4 punkty sprzedaży hurtowej, w tym w Błoniu pod Warszawą magazyn centralny wysokiego składowania o łącznej powierzchni ponad 6000 m2. Od wielu lat współpracujemy z firmą Altab, która wdrożyła u nas oprogramowanie SAP Business One. Wybraliśmy ten system, ponieważ stanowi on znakomite, gotowe narzędzie do zarządzania całą firmą. Decydując się na system SAP Business One, zależało nam m.in. na optymalizacji procesów sprzedaży, szczególnie w wysokim sezonie. Projekt obejmował także integrację SAP Business One z platformą B2B i B2C. Wprowadziliśmy też zaawansowaną usługę lokalizacji magazynowych w obrębie magazynu centralnego. SAP Business One spełnił nasze oczekiwania, a zakładane cele wdrożeniowe zostały osiągnięte. System SAP Business One pracuje stabilnie, jest przejrzysty i usprawnia bieżącą pracę. W efekcie daje nam dostęp do informacji niezbędnych do szybkiego i skutecznego zarządzania. Ogromnym atutem SAP Business One jest jego elastyczność i możliwość łatwej integracji z aplikacjami zewnętrznymi. Jak okazało się po latach, dla firm myślących o rozwoju i ekspansji także na rynki zagraniczne, jest to ogromna wartość. Altab okazał się niezawodnym partnerem biznesowym nie tylko podczas wdrożenia SAP Business One, lecz także w późniejszej współpracy. Firmom o szerokich horyzontach i wysokich wymaganiach polecamy system SAP Business One i współpracę z Altab.